Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zachęcić Was do otwarcia Księgi Zachariasza i do przeczytania ze mną i rozważenia jednego wersetu, który zapisany jest w Księdze Zachariasza w czternastym rozdziale i jest to dziewiąty werset, który brzmi tak. I będzie Pan królem całej ziemi. W owym dniu Pan będzie jedyny i jedyne będzie Jego imię. Ten werset zapisany przez Zachariasza niesie w sobie aktualne i budujące przesłanie, mówiące o tym, że Bóg objawi swoją pełną chwałę i będzie panował nad całym światem. Jest to proroctwo o jedności, pokoju i Bożej sprawiedliwości, którą Bóg przygotował i będzie Pan królem całej ziemi. Jest to poselstwo, jest to proroctwo o ostatecznym zwycięstwie Boga nad wszelkim złem i cierpieniem. Bóg jako Stwórca będzie panował nad całym swoim stworzeniem, będzie suwerennie panował nad całym stworzeniem. Wyrażenia też w, w tym fragmencie w owym dniu Pan będzie jedyny i jedyne będzie Jego imię, podkreśla jedność Boga i Jego imienia. Jest to obietnica, że wszelkie podziały, konflikty zostaną ostatecznie przezwyciężone. Ale ten werset też daje nadzieję na lepsze, gdzie będzie panowała Boża miłość, Boży pokój i Boża sprawiedliwość. Ten werset jest obietnicą, że możemy spodziewać się czegoś lepszego, że Bóg przygotował już dzisiaj dla Kościoła, dla swojego ludu lepsze miejsce, w którym nie będzie bólu, nie będzie cierpienia, a będzie miłość, pokój. I dzisiaj w chwilach trudnych doświadczeń i w chwilach zmagania się z doświadczeniami dzisiejszego dnia możemy uchwycić się tego fragmentu i położyć w nim całą swoją nadzieję. Chciałbym Was zachęcić, aby ten niezwykły, piękny i pokrzepiający werset, który daje nadzieję na lepszą przyszłość, był dla nas dzisiaj wersetem, w który będzie dodawał nam siły i będziemy czerpać ze źródła Bożej łaski, którą Bóg przygotował dla każdego z nas. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia w Słowie na dobry dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.